Dlaczego to jest mój pierwszy film na moim kanale, ja jestem Sweptlicense, a to jest Team Fortress dwa. Na wstępie chciałem was prosić, żebyście zostawili suba, łapkę w górę i przesłali film znajomym. A ja zacznę sobie, myślę, że pierwszy odcinek będzie na botach, niech będą easy, tak mnie pewnie zaorają. I ten film będzie podzielony na dwie części, czyli atak i obrona. Gdyż gdy nagrywam całość naraz, czyli czterdzieści minut mniej więcej, to mam jakiś problem, że nie, nie, nie słychać na filmie. Sprawdzę, czy w filmie, który będzie podzielony na dwie części, też taki problem będzie występował. Jeżeli nie, to filmy w Team Fortress będą dzielone na dwie części. Jeżeli dalej to będzie występować, to nie wiem, co zrobię. Myślę, że w pierwszej części będzie um, atak. Chyba chcę tu chwilę poczekać, bo po prostu są przygotowania, czerwoni się szykują na wybronienia. No i tak im się nie uda, ja to wiem. Dobra. Czekajcie sekundę. Dobra, już jestem. Musiałem zamknąć drzwi, bo hałasy. Okej. To jest moja trzecia próba nagrania tego filmu. Bo już nagrywałem jeden wczoraj. Bez dźwięku mi się nagrał. Jeden jakieś, jakieś dziesięć minut temu skończyłem go nagrywać, też się nagrał bez dźwięku, no i teraz nagrywam trzeci, gdy będzie podzielony na dwie części. Jeżeli dalej po prostu będą te problemy, to nie wiem, co zrobię. Mhm. Mhm. To nieźle. To nieźle. Black Mesa. I chyba był taki tryb w Gmodzie. Ojej. Tego nie miało być widać. Dobra. Przejdę sobie tak tędy jako. Okej. Nikt się nie podejrzewa. A kurde, jeszcze mnie zabili. Ej. Jakiś znajomy coś gra. Upsi. Czemu jak nagrywam, muszą coś, coś mi wychodzić powiadomienia. A dobra, nieważne. Liczę na to, że teraz mi wszystko po prostu wyjdzie. Pierwszy mój kill. Ej! Byłem przebrany. Ale zostałem oskąpany.
Nie wiem też, jak będzie z filmami z C S-a, bo C S też trochę trwa, ale nie wiem. Jeżeli nagram dwa odcinki, będzie dokładnie to samo z T F-em, to będę je też dzielił na części. Natomiast jeżeli będzie wszystko dobrze działać, to nie będę dzielił filmów z C S-a. Tędy sobie idę, czemu nie? Kurde. Tego działka trzeba się szybko pozbyć. Nasz tutaj widzę, że też już zaczął kombinować z tym działkiem. O, dobra, mam już połowę. No, dalej. Dobra, tutaj jestem. O. Masz przesrane. Dobra. Już tutaj przygotuję. I tutaj będzie teraz... Teraz jeszcze nie. Teraz jak to zajmiemy, to następny to będzie według mnie najtrudniejszy punkt do przejęcia. Jest jeszcze jeden najtrudniejszy, wydaje mi się, że ten jest wiele trudniejszy, bo jest tak zrobiony, że jak się dobrze ustawiam, to po prostu obrońcy mają widok na wszystkie trzy punkty. No i jeżeli po prostu będzie, będą spostrzegawczy i nie wjedziemy wszystkimi punktami naraz, albo tam i tutaj jest nierealne, jak mi się wydaje, to mogą mieć mniej używał. Nawet jakbyśmy wjechali wszystkimi, to mogło być tak, że będzie dwóch R P G-ów i no, nic nas nie będzie. Myślę, że wyjdę sobie tędy, pójdę tak na tyły do punktu i zobacz, i zobaczę, co zrobię. I będę widział, że jest opcja, żebym samemu to zajął. No po prostu to zrobię. Ej, jest taka opcja. Jednak nie ma. Nawet nie zdążyłem dojść do punktu i dostałem z rakiet. Więc myślę, że nie będę próbował teraz solo tego przejąć, bo praktycznie od razu dostałem serię rakiet. Ale to wiem, jak to rozegram. Muszę wbić. Oni tutaj już nie mają. Dobra, to wiem, co zrobię. Wyczyściłem wszystkich.
To było, to było bliskie. To było nawet bardzo bliskie. Dobra. On już jest działko. Prędzej go nie było, ale już jest. No. Trzeba się załatwić. Ale ale przez jakąś godzinę już gadam, więc musicie mnie zrozumieć. O! I tego się nie spodziewałem, że tak samemu praktycznie moi teammateci zajmą ten punkt. Bo ja tam praktycznie, no chyba tylko jednego gościa wybuchowego zarąbałem. Znaczy tego z granatnikiem. Okej. Teraz jak to się przegląda ten okrutny świat. Okej. Okay. I teraz po tym meczu em, będzie koniec pierwszej połowy filmu. Zobaczę, czy mi wszystko działa. Jeżeli tak będzie, to filmy będą dzielone, jednakże obrona będzie trochę dłuższa i się obawiam tej obrony. Ale trzeba być ku dobrej myśli. Jeżeli teraz nie będzie działać, to już po prostu scena... Nie wiem, co będę chyba musiał poprzeglądać całego YouTube'a, cały internet, żeby znaleźć to, co robię źle. Dalej otwierać mi to. Dalej! Otwierać mi to. Przy mnie nie mam moich, więc myślę, że mogę sobie na chillku przejść o tak. Udać, że... O kurde, ale oni się to obstawili mocno. Mamy to. Okej, okej, okej. Okej, okej. Teraz tutaj. Mm.
S z wami. Łatwo. Łatwo. Za łatwo. W poprzednim meczu było o wiele gorzej. Toż to jest czysto. No więc kończę pierwszą połowę, teraz jestem jako obrona, więc zaraz zobaczycie już po prostu, jak będzie wyglądała druga połowa.